Cześć, z tej strony Emilia Ziółkowska. Chciałabym serdecznie powitać wszystkich tych, którzy zdecydowali się odwiedzić mój kanał Synonimy Zbrodni. W tym odcinku cofniemy się do lat 30. i 40. XX wieku, aby opowiedzieć o seryjnym mordercy, który przez lata pozostawał nieuchwytny. Harry Gordon, marynarz z San Francisco, dokonał serii brutalnych morderstw. Kim był ten człowiek, którego senne niebieskie oczy skrywały głód przemocy? I jak udało się go schwytać? Dzisiaj omówimy kulisy śledztwa, które doprowadziło do skazania jednego z najbardziej bezwzględnych zabójców swoich czasów. Przenieśmy się teraz do zupełnie innej rzeczywistości, do lat 30. XX wieku. Jest wczesny poranek, sobota, 6 kwietnia 1935 roku. Para wchodzi chwiejnym krokiem do taniego motelu przy Embarcadero, przy nabrzeżu w San Francisco w Stanach Zjednoczonych. Za nimi unosi się zapach taniego alkoholu i jeszcze tańszych perfum. Mężczyzna jest niski i krępy, z ostro zakończonym nosem i oczami, które później zostają opisane jako senne, niebieskie ślepia. Towarzysząca mu kobieta, ciemnowłosa, około 30, wyróżnia się pulchną sylwetką i duszącym kwiatowym zapachem. Dla recepcjonisty to kolejni, zmęczeni podróżni, tacy, jakich widuje się w okolicy na pęczki. Kiedy mężczyzna wpisuje się w rejestr jako państwo H. Myers z San Francisco, nic nie wzbudza podejrzeń. O 3:00 nad ranem para udaje się do swojego pokoju. O 5:30 mężczyzna schodzi do lobby i pyta, gdzie można kupić kanapki i alkohol. Recepcjonista tłumaczy, że o tej godzinie nie znajdzie alkoholu. Za to całodobowa jadłodalnia powinna mieć coś, co można wrzucić na ząb. Mężczyzna kiwa głową, wychodzi na zewnątrz i już nie wraca. Problem zaczyna pojawiać się wtedy, kiedy nadchodzi godzina wymeldowania, a kobieta, pani Myers, wciąż nie wychodzi ze swojego pokoju. Pokojówka zostaje wysłana przez recepcjonistę, aby sprawdzić, co się tam w ogóle dzieje i czy przypadkiem kobieta nie potrzebuje pomocy, aby się spakować. Pokojówka wraca na dół, bardzo blada. Nie jest w stanie wydusić z siebie nawet słowa i potwornie się trzęsie. Recepcjonista biegnie do pokoju, staje w drzwiach I jest równie przerażony. To, co widzi, sprawia, że serce podchodzi mu do gardła. W pokoju na łóżku leży kobieta. Jest cała we krwi. Została pocięta brzytwą i zadźgana. Usta zaklejono jej taśmą, aby nie mogła krzyczeć. Jak ustalił później koroner, choć rany na ciele kobiety były potworne, to nie były one przyczyną jej śmierci. Przyczyna ta leżała w uduszeniu. Co ciekawe, morderca bardzo starannie wyczyścił miejsce zbrodni. Nie pozostawił nawet jednego odcisku palca. Do tego policja nie znalazła wielu dowodów. Jedyną rzeczą, którą tak naprawdę mieli, to był bardzo dokładny opis mężczyzny, czyli piaskowe włosy, 160 cm wzrostu, 72 kg, ostry nos i senne, niebieskie oczy. Recepcjonista dodaje jeszcze jeden szczegół. Mężczyzna miał charakterystyczny, kołyszący chód, typowy dla marynarza. Ofiarą okazuje się Betty Coffin, dobrze znana policji prostytutka, dealerka narkotyków i oszustka. Jej mąż, Aaron Coffin, został odnaleziony w pobliskim motelu, ale twierdził, że nie miał pojęcia, kto mógł zabić jego żonę i zarzekał się, że nie ma z tym nic wspólnego. Śledztwo utknęło w martwym punkcie, a sprawa Betty trafiła do policyjnego archiwum. Ale to nie koniec tej historii. Sprawa Betty zostanie rozwiązana. Jednak zanim o tym, przenieśmy się o 5 lat do przodu. Jest 25 czerwca 1940 roku. Detektywi Orn i Engler z San Francisco zostają wezwani do kolejnego makabrycznego miejsca zbrodni w centrum miasta. Ofiarą jest Irene Chandler, drobna blondynka z chłopięcą fryzurą. Podobnie jak Betty, została uduszona i pocięta brzytwą. I jak poprzednio, sprawca starannie usunął wszystkie ślady. W trakcie przesłuchania recepcjonista hotelu przypomniał sobie, że Irene nie była sama wczorajszego wieczoru. Zameldowała się poprzedniego popołudnia z mężczyzną. Jego opis brzmiał niepokojąco znajomo. Niski, krępy, ostry nos, senne, niebieskie oczy. Śledztwo szybko nabrało tempa. Zaledwie 8 dni później pojawił się przełom. Świadek przypomniał sobie, że widział Irene z mężczyzną imieniem Harry w dniu jej śmierci. Nie znał jego nazwiska, ale wiedział, że był marynarzem i kiedyś pracował na statku handlowym Monterey. Detektywi postanowili podążyć tym tropem i odwiedzili biuro linii Matson i sporządzili listę marynarzy o imieniu Harry. Była to lista mężczyzn, którzy pracowali na Monterey w ciągu ostatnich 5 lat. Lista, choć początkowo dość obszerna, szybko zawęża się do jednego nazwiska. Był to 35-letni marynarz Harry, którego opis idealnie pasował do podejrzanego. Policja była pewna, że miała do czynienia z seryjnym mordercą, który zamordował przynajmniej dwie kobiety w San Francisco, a być może także 5 innych w San Diego w latach 1931-1934. Ale kim właściwie był Harry Gordon? Oryginalnie był znany pod imieniem William Johansen. William urodził się 24 lutego 1905 roku w Danii. W młodym wieku przeniósł się wraz z rodziną do Beverly w stanie Massachusetts w Stanach Zjednoczonych. Jego wczesne życie nie wyróżniało się niczym szczególnym. Ukończył tylko 8 klas z szkoły podstawowej. Potem krótko służył w armii. Jednak w dorosłości zaczęły ujawniać się te mroczne aspekty jego charakteru. W poszukiwaniu lepszych perspektyw William przeprowadził się do Nowego Jorku. Tam podejmował różne prace w teatrach i w restauracjach. Nawet w tych pozornie zwykłych pracach przejawiała się jego skłonność do ściągania na siebie problemów. W jednej z restauracji został skazany za defraudację. Za to otrzymał 3 lata wyroku w zawieszeniu. Jednak najbardziej niepokojący rozdział rozpoczął się, gdy podjął pracę w szpitalnej kostnicy. Tam naprawdę zaczęły ujawniać się jego mroczne skłonności. Pod wpływem alkoholu jego impulsy stawały się silniejsze, a on rzekomo dopuszczał się aktów nekrofilii. Mimo ciemności, która narastała w jego wnętrzu, William starał się prowadzić w miarę normalne życie. Ożenił się z kobietą imieniem Florence, z którą miał dwójkę dzieci. Jednak wewnętrzne demony Williama i jego niepokojące zachowanie szybko wyniszczyły jego małżeństwo. Doprowadziło to do separacji, a żona przejęła opiekę nad dziećmi. Te lata, naznaczone niestabilnością, przestępstwami i pojawieniem się niepokojących fantazji, zapowiadały brutalną ścieżkę, którą William, czy też Harry, miał niedługo podążyć. 8 lipca 1940 roku Harry został aresztowany w Los Angeles podczas spotkania Związku Marynarzy. Na początku zaprzeczał wszystkiemu, nawet temu, że znał te kobiety, ale pod naciskiem stwierdził: dobra, macie rację, to ja je zabiłem. Wtedy też Harry miał powiedzieć coś, co bardzo zaskoczyło detektywów, a mianowicie przyznał się do zabicia swojej własnej żony. Stwierdził: mogę od razu wam to powiedzieć, to ja zabiłem swoją żonę w 1933 roku w Nowym Jorku. Wyjaśnił też, jak do tego doszło. O północy 20 października 1933 roku po kłótni z Florence, William chwycił ją za gardło i udusił. Następnie ułożył jej ciało na łóżku i rozciął jej brzuch nożem rzeźnickim. Chciał sprawdzić, czy rzeczywiście była w ciąży, Tak jak wcześniej twierdziła. Śledczy uznali, że Florence popełniła samobójstwo w stylu seppuku, a jej śmierć została zakwalifikowana jako samobójstwo. Jednak wtedy detektywi dowiedzieli się, że to było morderstwo. Policja w końcu odkryła prawdziwą historię. Florence Gordon została zamordowana. Zbrodnia była niemal identyczna jak te popełnione na Betty i Irene. Harry przyznał, że zabił żonę podczas kłótni o alimenty. Dodał, że odkrył w sobie wtedy zamiłowanie do morderstw. To właśnie wtedy, w 1933 roku, zaczął szukać kolejnych ofiar. W tym czasie też William Johansen przyjął fałszywe imię i nazwisko Harry Gordon. Opuścił Nowy Jork, by pracować jako marynarz. 18 miesięcy później dotarł do San Francisco. Tutaj myślę, że warto jeszcze powiedzieć kilka słów o morderstwie Irene. 24 czerwca 1940 roku Harry spotkał Irene w piwiarni na Fifth Street. Razem spożywali alkohol przez cały wieczór i na koniec byli naprawdę pijani. Po zakupieniu butelki whisky poszli do pobliskiego hotelu, gdzie Harry zameldował ich jako pani i pan Wilkins z Los Angeles. Po wejściu do pokoju Irene rozebrała się, ale praktycznie natychmiast poszła spać. Harry próbował ją obudzić, ponieważ nie miał zamiaru iść spać. Chciał się z nią przespać. Jednakże, gdy nie poszło po jego myśli, to wziął pas do pończoch Irene i ją nim udusił. Następnie Harry odciął kawałek tułowia Irene i położył go obok reszty jej ciała. Koniec końców Harry zrzucił jej zwłoki z łóżka, obrócił materac, aby nie było widać śladów krwi, umył się, a następnie opuścił hotel. Tego samego dnia wsiadł do autobusu, który jechał do Los Angeles. Mężczyzna zmierzał tam na spotkanie Związku Marynarzy, które miało odbywać się w lipcu. Jeśli chodzi o podejrzenia policji, to Harry zaprzeczył, jakoby miał cokolwiek wspólnego z morderstwami w San Diego. Podczas procesu Harry został oskarżony o dwa morderstwa, których dokonał w Kalifornii. I choć chciał przyznać się do winy, to jego publiczny obrońca mu tego zabronił. Najpierw Harry złożył deklarację o niewinności. Później jednak zmienił swoje stanowisko na niepoczytalny w chwili popełnienia zbrodni. Utrzymując, że jest szalony, Harry chciał trafić do zakładu psychiatrycznego, a nie do więzienia. Powiedział nawet sędziemu: zabiję kolejną kobietę, jeśli mnie wypuścicie. Zabiję ją, zabiję ją, na pewno. W październiku 1940 roku sąd uznał mężczyznę za poczytalnego. Automatycznie skazano go za morderstwa. Dzień później Harry otrzymał wyrok, karę śmierci. Harry przyjął werdykt z obojętnością. Powiedział sędziemu: To nie ma żadnego znaczenia. 5 września 1941 roku Harry Gordon wziął ostatni oddech w komorze gazowej więzienia San Quentin. Jestem ciekawa, co wy myślicie o tej sprawie. Dla mnie ta historia to przypomnienie, jak ogromnym potworem może stać się człowiek, jak niekontrolowane impulsy mogą negatywnie wpłynąć na nie tylko daną osobę, ale też wszystkich wokoło. I mówiąc tutaj negatywnie wpłynąć, to myślę takie niedopowiedzenie, bo Harry zabił 3 kobiety. 3 osoby straciły życie przez to, że ten mężczyzna nie potrafił się kontrolować. Warto też jednak zwrócić uwagę na fakt, że w dzisiejszych czasach wizyta u psychologa to nie jest nic nadzwyczajnego. W tamtych czasach natomiast tylko osoby wyżej postawione, takie, które miały pieniądze, miały okazję na konsultacje. Może gdyby Harry miał okazję z kimś porozmawiać o tym, co go trapiło, o jego fantazjach, odkryć nieco więcej z tego, jakie były przyczyny jego zachowań, może ta cała historia nigdy nie miałaby miejsca. Konsultacje na temat zdrowia psychicznego były czymś, co mogło postawić daną osobę w złym świetle. Nie można też zapomnieć, że w latach 30. i 40. XX wieku panowała wielka stygma. Nie rozmawiało się otwarcie o problemach psychicznych i zasadniczo nie rozmawiało się w ogóle o trudnych tematach. Warto też pamiętać, że psychologia nie była wtedy tak bardzo rozwinięta. To były po prostu zupełnie inne czasy. Wydaje mi się, że teraz jesteśmy bardzo uprzywilejowani, że możemy otwarcie rozmawiać o swoich problemach. Oczywiście też w tle mamy II wojnę światową. I jeśli chodzi o leczenie, to myślę, że jest to leczenie w nieco innym rozumieniu niż w dzisiejszych czasach. To tyle na dziś. Trzymajcie się ciepło i przede wszystkim bezpiecznie. Mam nadzieję widzieć się z Wami w kolejnym odcinku Synonimów Zbrodni.